A klikałam coś tu na...
Cześć, cześć. Halo?
Halo?
Halo, babciu, tu dzwonisz do mnie.
A, ja nie chciałam dzwonić, halo?
Aha. Babciu, oddal, bo ja cię widzę na kamerce, to widzę cię.
O, ja cię też!
No, Babciu, kliknij dwa razy w ekran, jakiś kabel, podłogę widzę, no.
O, o, widzisz mnie, nie?
No, widzę cię. Co, wszystko dobrze, co u ciebie?
Dobrze!
Babciu, oddal, bo czoło twoje widzę tylko, no oddal się.
A, no mówisz, że widzisz, no, a zasięg tu, idę o okna, do okna, no.
Nie. Babciu, to nie idź, to nic nie da, nie idź do okna, nic to nie da, no.
Nie?
No.
Halo?
No halo, no co u ciebie, no?
Nie, ja nie mogę teraz, ja nie chciałam dzwonić, nie mogę teraz, wiesz, się spieszę.
A. No dobrze. No to się rozłącz, rozłącz się, no.
No, a ja, na które to?
Na czerwony zawsze ci czerwony mówię, na czerwony, no.
A, o, o, to pa, pa, pa.
No, pa, pa. <laughs>
Czerwony. O, nie.
No,
Halo!